Wiceminister zdrowia Katarzyna Kęcka y, ostatnio mówiła, zacytuję, musimy przeorganizować system tak, aby w pełni wykorzystać kompetencje wszystkich y, zawodów medycznych. I pytanie, co można byłoby zmienić, aby, aby praca pielęgniarek była lepsza i efektywniejsza dla pacjentów, dla samych pielęgniarek, dla płatnika i dla systemu w ogóle?
Przede wszystkim skupiłbym się na tym, żeby przekierowywać te kompetencje, które niekoniecznie muszą być stricte lekarskie, które w Polsce są przyjmowane tradycyjnie jako lekarskie, typu na przykład orzekanie o niezdolności do pracy w krótkim terminie, w przypadku na przykład przeziębienia, tak żeby mogła to wykonywać też pielęgniarka w podstawowej opiece zdrowotnej. To, czego uczy nas też trochę sektor prywatny, to to, że tam z powodzeniem udało się wprowadzić porady infekcyjne i domknięcie tego w ramach też S P Z O Z-ów publicznych w przychodniach, myślę, że mogłoby, mogłoby bardzo pomóc, zwłaszcza w sezonach infekcyjnych, tak jak, tak jak teraz, kiedy przychodnie są zwykle przepełnione. Kolejną rzeczą, o której warto było powiedzieć, jest to, że pielęgniarki z powodzeniem, pielęgniarki, ale także myślę, że warto pomyśleć o ratownikach medycznych na SOR-ach. To są osoby, które z powodzeniem mogłyby na etapie triażu zlecać część badań laboratoryjnych, tak żeby wykorzystywać swoje kompetencje i żeby do lekarza trafiali pacjenci, którzy już mają wstępne, wstępne wyniki badań, tak żeby można ich było dalej przetriażować. Zwłaszcza że pielęgniarki, zwłaszcza ratunkowe, mają w toku, w toku kształcenia też interpretację badań tych podstawowych, a umówmy się, w warunkach S O R-u zazwyczaj badamy podstawowe parametry. Więc ja bym przede wszystkim szedł w tym kierunku i bardzo mocno wspieram panią minister w tym jako swoją osobista opinia, żeby jak najbardziej iść w kierunku tej wymienialności kompetencji, tak żeby ten system był po prostu efektywniejszy, bo kompetencje mamy, części legislacyjnej nam w niektórych miejscach brakuje, natomiast mamy, mamy szansę na to, żeby, żeby iść do przodu.
Wiceminister zwróciła też uwagę na rolę zespołów terapeutycznych w opiece nad pacjentami. Co można byłoby poprawić w tym zakresie?
Myślę, że właśnie komunikację przede wszystkim, dlatego że to, co widzę w dyskusji chociażby o kompetencjach, to wzajemny strach o to, że ktoś chce drugiej grupie zawodowej czegoś zabrać, co, coś zabrać. I to jest faktyczny problem, bo to nie chodzi o to, że pielęgniarki, pielęgniarze chcą zabrać coś lekarzom, tylko chcą pomóc w tym, żeby system był efektywniejszy. Tak samo, to jest kamyczek do ogródka mojego środowiska, jest jeśli chodzi o opiekunów medycznych. Oni mogą nam skutecznie pomóc, od, odciążając nas po prostu. Tylko znów, trzeba to zrobić w bardzo rozsądny i bezpieczny dla pacjenta sposób.
A proszę powiedzieć, czy rzeczywiście z tą komunikacją między pielęgniarkami a innymi zawodami medycznymi jest problem?
Jest problem ogólnie, jeśli chodzi o komunikację w zespołach terapeutycznych. Tutaj nie zrzucałbym tego na konkretny zawód, co bardziej powiedziałbym, że jako pracownicy ochrony zdrowia jesteśmy dosyć mocno straumatyzowani i dalej nie mamy takiego systemowego zajęcia się naszą stroną psychiczną i gdzieś odreagowywaniem wszystkich problemów, które mamy na co dzień, także w pracy i stresujących wszystkich sytuacji. W związku z tym no, te konflikty też naturalnie, naturalnie gdzieś się pojawiają, zwłaszcza że dalej mamy do czynienia z ogromną ilością godzin pracy w miesiącu, w związku z tym to też wpływa, wpływa negatywnie, więc bardziej powiedziałbym, że jako system ochrony zdrowia i pracownicy ochrony zdrowia mamy problem z tą komunikacją, bo też nie jesteśmy jeszcze tak dobrze tego uczeni i przygotowani na to, żeby sobie z tym lepiej radzić.